Hej wszystkim! Chciałabym dzisiaj trochę opowiedzieć na temat używania nasienia mrożonego przez nas. Zrobię to na przykładzie Die Fee, dlatego że to ona pojedzie w tym roku na zaźrebianie quarterbackiem do Neustadt do Zee, do ich kliniki. Żeby to zrobić, przede wszystkim klacz musi być badana bardzo często. My dokonujemy już badań Die Fee tu w domu, pojedzie na sam moment inseminacji do kliniki, ale żeby mm, używać nasienia mrożonego, trzeba znaleźć weterynarza, który zgodzi się na badanie klaczy przynajmniej co sześć godzin. Idealnie byłoby nawet częściej, dwie, cztery, to by było super. Tak więc e, zaźrebianie mrożonką nie jest tanie. Dlatego my wybraliśmy opcję kliniki. Tam będzie wszystko zrobione na miejscu. Podstawimy klacz już w momencie, kiedy będzie tuż przed owulacją. E, dlaczego e, przed owulacją? E, dlatego, że pokrycie, zainseminowanie nasieniem mrożonym musi odbywać się zaraz po e, owulacji, więc najlepiej, żeby ta klacz chwilę przed była już e, gotowa. Także sprzęt do e, używania nasienia mrożonego nie jest tani. Przede wszystkim jest potrzebny e, kontener do magazynowania tego nasienia, do przechowywania, który będzie stale uzupełniany e, w, w ciekły azot i e, no, w związku z tym nie dorobiliśmy się na razie takiego sprzętu. E, mamy nadzieję, że do końca sezonu uda nam się go zdobyć i może od przyszłego będziemy robić e, mm, inseminację nasieniem mrożonym również u nas w stajni. No w tym roku Die Fee pojedzie do kliniki. Nasienie mrożone może jednak okazać się tańsze od chłodzonego w przypadku, kiedy mamy dobrze przygotowaną klacz, zrobione wymazy, ewentualne przeleczenie, e, dlatego że pojedyncza porcja mrożonego nasienia jest zazwyczaj tańsza niż nasienie chłodzone e, kupowane na cały sezon. W mojej własnej opinii e, świat zmierza w kierunku tego, że będziemy używać coraz więcej nasienia mrożonego, ze względu na fakt, że jest coraz więcej chętnych, którzy chcieliby nabyć nasienie danego ogiera w danym dniu. Tak więc myślę, że dojdziemy do punktu, w którym każdy będzie miał bank nasienia mrożonego u siebie w stajni. Dodatkową zaletą tego będzie fakt, że nasienie mrożone nie ma terminu ważności i możemy je używać, kiedy tylko chcemy. Mając je cały czas w banku, będziemy w stanie wyciągnąć po prostu słomkę w odpowiednim momencie. Jeżeli jesteście ciekawi, jak będzie wyglądać ten proces u Die Fee, koniecznie obserwujcie nasze najbliższe filmiki, dlatego że będziemy robić wycieczkę do Neustadt do Zee i chętnie pokażę Wam, jak poradzi sobie tam Die Fee.